Siema, dzisiaj taki energetyk mi wpadł w rękę. Tiger Hyper Storm Zero Sugar Added. Czyli nie ma cukru, tylko ma cukier z owoców i ma 10 kalorii w 100 ml. Dobra, po spróbowaniu chciałem powiedzieć, że kolejny smak brzoskwiniowy, ale doczytałem, że to jest mango i faktycznie tak po przełknięciu zostaje wam taki posmak mango. A co do smaku, smak mocno kwaśny, mało słodki, trochę wodnisty. No ja nie przepadam za takimi i mało gazowany. Da się wypić, ale nie jest to chyba coś, co chciałbym pić skrzynkami, no chyba żeby było w dobrej cenie. <laughs> Nie wiem, takie 6 na 10. Poprawny energetyk, można spróbować.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be.
Cześć, dzień dobry. Poniedziałek, godzina 8. Ważenie tabletki, idziemy spać. <laughs> Żartuję, idziemy do pracy. Ła, wiła. 74,9. Ale powiem wam, że wczoraj pojadłem <laughs> całą blachę tego pasztetu z brokułów i chyba ze dwie miski tej sałatki owocowej, także na grubo poleciałem. No i od razu to widać na moim brzuchu, bo dzisiaj stanąłem w łazience przed lustrem i tak patrzę, uchu, brzuch nie jest taki, wiecie, płaski, tylko taki ciążowy, że tak powiem. No to od razu widać było, że waga wzrosła. A przez weekend to nigdzie nie chodziłem, także mało spalałem, a dużo jadłem. Dobra. Ważenie tabletki, ważenie było, tabletki, idziemy do pracy. Dzisiaj szybki unboxing.
Nie zastanawiacie się, co to jest. Otóż to jest... Nie wiem, jak to się nazywa, ale to jest taka gumka do koralików. Już niedługo zaczynam robić własne bransoletki, także będziecie mogli kupić. Cena to 499 euro. Żartuję oczywiście. Jedna taka bransoletka, w sumie moja ulubiona, mi się przerwała i chcę ją naprawić po prostu, więc sobie kupiłem takie żyłki i tyle. Dobra. Patrzę, że mam trochę już brzydką fryzurę, także lecę się ściąć. Do zobaczenia niedługo w nowej fryzurze. Dobra, analizujemy. BMI 44,9. Otyły. Zobaczymy, czy da się gorzej. Nie da się. Patrz, idealny jest do 25, czyli dwukrotnie normę przekroczyłeś.
Wyliczyć nie muszę.
BFR 41,5. Wysokie. Plus. Mięśnie 75%. Doskonałe mięśnie. Umięśniony.
Trenuję się.
Nawodnienie. Za mało nawodnienia masz. 42,8. Masa kostna 4,1. Doskonała masa kostna. O, BMR. Tyle kalorii dziennie jak spożyjesz, to jesteś na 0. 2,421. Poziom białka. Za małe białko. 12,5%. Wiek ciała 49. A twoje ciało ma tyle lat.
To i tak dobrze, że nie 70.
Tłuszcz trzewny 20. Niebezpieczeństwo. Nadmiar trzewnej tkanki tłuszczowej może prowadzić do powikłań zdrowotnych.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, Baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.